Samsung coraz częściej pokazuje, że rozumie użytkowników i stara się podążać za ich potrzebami. Uwagi użytkowników skutkowały powstaniem w końcu stosunkowo kompaktowego urządzenia w rozsądnej cenie. Mam na imię Bartek, a testowany dzisiaj Galaxy A czterdzieści jeden ma szansę trafić do waszych kieszeni, jeżeli szukacie dobrze leżącego w dłoni smartfona. A czterdzieści jeden już na samym początku staje się smartfonem, z którym jakiekolwiek inne urządzenie będzie miało problem konkurować właśnie ze względu na jego wielkość. Bo tak, jeżeli ktoś uzna, że chce mieć mały smartfon wielkości na przykład iPhone'a dziesięć w cenie średniaka, to ze świecą można szukać konkurencji dla testowanego modelu. A czterdzieści jeden leży świetnie w dłoni, bez problemu dosięgam kciukiem w każde miejsce na ekranie, a do tego bryła urządzenia jest wąska, co dodatkowo poprawia chwyt. Samsung wykonał obudowę z plastiku, który doskonale znamy z linii A. O dziwo, po waszych komentarzach widzę, że jest coraz więcej zwolenników plastiku w smartfonach, jednak to pragmatyczne podejście do smartfonów zaczyna przeważać. Trudno odrzucić argumenty takich osób, bo materiał ten wyklucza pęknięcie obudowy przy pierwszym lepszym upadku smartfona, wyłączając z tego ekran oczywiście. Syntetyk w A czterdzieści jeden wydaje się wytrzymały. Wrzucałem telefon do kieszeni z kluczami i nie widzę na rewersie żadnych rys. Warianty kolorystyczne są przyjemne dla oka. Moim faworytem jest zdecydowanie niebieski. Pochwalam Samsunga za wzór na pleckach, który w różny sposób załamuje światło, dając nam kolory tęczy na całej powierzchni tyłu. Jeżeli chcecie mieć możliwie najlepszy ekran w swoim smartfonie właśnie w tej półce cenowej, to warto brać przede wszystkim pod uwagę Samsunga. Super AMOLED zawitał w tym, jak i w modelu z tamtego roku. Fajnie, że Samsung nie oszczędza na tym komponencie. To, co pewnie Was najbardziej interesuje, to przekątna. W tym przypadku wynosi sześć i jedna dziesiąta cala, ale trzeba od razu zaznaczyć, że A czterdzieści jeden ma bardzo wąskie ramki otaczające ekran. Takiego zagospodarowania nie powstydziłby się niejeden droższy smartfon, także dlatego udało się osiągnąć fajny rozmiar urządzenia przy zachowaniu względnie dużego ekranu. Jak to w Super AMOLEDach, czernie są doskonałe, a jasność maksymalna daje komfort pracy w ostrym słońcu. Zaznaczyć muszę, że minimalne podświetlenie o dziwo jest również przyjemne dla oczu przy przeglądaniu treści po zmroku. W ustawieniach możemy wybrać tryb wyświetlanych barw. W przeciwieństwie do A pięćdziesiąt jeden, tutaj mamy wcięcie na aparat do selfie w postaci kropli wody. Lepsze to czy gorsze, kwestia waszej estetyki. Ekran Super AMOLED pozwala nam na implementowanie do urządzenia pełnego ekranu Always On. Nie mamy diody powiadomień, ale ekran Always On możemy mocno dopasować do swoich preferencji. Fajnie, że możemy włączyć dynamiczny ekran blokady, na którym będą wyświetlane różne tapety, a kategorie obrazków możemy zmienić w ustawieniach. Na ekranie blokady mamy też Face Widget, czyli takie mini ekraniki z odtwarzaczem muzyki, pogodą czy zaplanowanym alarmem. Skoro mowa o ekranie blokady, to musicie też wiedzieć co nieco o zabezpieczeniach.
A czterdzieści jeden, mimo że jest dosyć tanim urządzeniem, to posiada skaner odcisków palców umieszczony pod ekranem. Działa on raz lepiej, raz gorzej, ale główna zasada jest taka, że trzeba palec chwilę przytrzymać w miejscu skanera. Po około sekundzie widzimy wtedy odblokowany ekran, czasami i nawet sporo szybciej. Oczywiście można znaleźć lepsze skanery, ale po kilku dniach i do tego funkcjonowania przywykłem. Nie drażniło mnie to, a to jest z kolei chyba najważniejsze. Samsung oczywiście nie zapomniał również o rozpoznawaniu twarzy. Wystarczy telefon podnieść, rozpoznaje on zmianę położenia i aktywuje w tym momencie cały proces rozpoznawania twarzy, który swoją drogą zachodzi dosyć szybko. Jak działanie to i podzespoły. Zazwyczaj do smartfonów z linii A trafiały procesory autorskie Samsunga, czyli Exynosy. A czterdzieści jeden wyłamuje się z tego trendu, a na pokładzie witamy Mediateka Helio P sześćdziesiąt pięć. Jest to procesor ośmiordzeniowy o maksymalnym taktowaniu pojedynczego rdzenia dwa gigaherce. Na razie ta jednostka trafiła tylko do smartfonów Samsunga i Vivo. Nie jest to procesor marzeń, ale zobaczymy, jak sobie poradzi na co dzień. Co istotne, nie zauważyłem, żeby się przegrzewał. A czterdzieści jeden występuje w jednym wariancie pamięciowym, cztery giga ramu i sześćdziesiąt cztery gigabajty przestrzeni na pliki, plus oczywiście karta S D. Otrzymaliśmy Androida dziesięć wraz z nakładką Samsunga One U I dwa jeden. Początkowe dwa dni po pierwszej konfiguracji były w wykonaniu A czterdzieści jeden trochę toporne, ale później praca tego urządzenia ustabilizowała się. Są widoczne pewne przeskoki i czasami poucinane przejścia, ale doszedłem z tym modelem do porozumienia, że trzeba wejść w ustawienia i ograniczyć animację. Jeżeli dodatkowo chcecie przyspieszyć telefon, to zachęcam do odblokowania ustawień programisty, w których możemy zupełnie wyłączyć animację, a to z kolei bardzo poprawia działanie tego urządzenia. Samsung lubi chwilę od debiutu smartfona na rynku wypuścić poprawkę w postaci aktualizacji, która usprawnia działanie smartfona, więc może być podobnie i w przypadku A czterdzieści jeden. Z fajniejszych systemowych rzeczy, z których korzystałem podczas testów, to bąbelki z aplikacjami, z których dostajemy powiadomienia. Działa to podobnie do facebookowego Messengera, z tym, że aplikacje wyświetlane są w pływającym oknie nad innymi programami. Nakładka ma też inne, mniej znane opcje, jak, jak możliwość włączenia autorotacji pulpitów głównych, czy włączenia lub też wyłączenia automatycznego dodawania nowo pobranych aplikacji na pulpity główne. Z poziomu belki ze skrótami szybko wywołacie skaner kodów Q R, który jest zaszyty w aplikacji aparatu. Aparat za chwilę, a przed nim muzyka. Mamy pojedynczy głośnik multimedialny, który nie zachwyca maksymalną głośnością, ale do prostych zastosowań jest ok. Podpinając słuchawki przez jacka trzy i pół milimetra możemy pobawić się z korektorem graficznym i Dolby Atmos. Na starcie nie mamy aplikacji Samsung Muzyka, a warto ją sobie doinstalować z Google Play. Jest bardzo przyjemna wizualnie. Dźwięk na słuchawkach jest poprawny, a szczególnie warto pobrać ulubione utwory w M P trzy, bo dźwięk jest dużo ciekawszy niż z popularnych aplikacji streamingowych, choć nie oznacza to, że muzyce odtwarzanej w tej formie czegoś brakuje.
N F C jest obecne, jest również szybkie pobieranie danych przez sieć L T E i Wi-Fi. Rozmawiało mi się przez ten telefon komfortowo, głośnik działa poprawnie, także jeżeli chodzi o kwestie komunikacyjne, A czterdzieści jeden wywiązuje się z nich bardzo dobrze.
W porównaniu do A pięćdziesiąt jeden nie mamy w A czterdzieści jeden obiektywu do makro. Otrzymaliśmy za to główny aparat o rozdzielczości czterdzieści osiem megapikseli z technologią Quad Bayer, którą znajdziemy gdzieś w dziewięciu na dziesięć smartfonów ze średniej półki. Prawdopodobnie główna matryca jest taka sama jak w Galaxy A pięćdziesiąt jeden. Towarzyszy jej szeroki kąt o rozdzielczości osiem megapikseli i obiektyw do pomiaru głębi pięć megapikseli. Samsung w tej cenie ma jedyną w swoim rodzaju dynamikę na zdjęciach za dnia. Fotki cechują się żywymi kolorami, a rozpiętość tonalna nawet bez H D R-u jest przyjemna dla oka. H D R domyślnie jest włączony, nie wyłączajcie go. Może zrobić nam czasami pozytywną niespodziankę ze zdjęciami. Fotografie posiadają odpowiednią ilość informacji, po przybliżeniu detale nie uciekają i mam wrażenie, że nie ma takich przeostrzeń, jak były kiedyś na fotografiach tańszych Samsungów. Na szerokim kącie życzyłbym sobie trochę lepszej ostrości. Czasami pojawia się w narożnikach lekka aberracja chromatyczna, ale za to nie ma innych zniekształceń obrazu. Ogromna szkoda, że Samsung usunął w tym modelu tryb nocny, który w Galaxy A pięćdziesiąt jeden spisywał się naprawdę bardzo dobrze. Tutaj fotki nocne nie są mocną stroną tego urządzenia i jedynie czym możemy się wspomagać wieczorem, to właśnie H D R. Szkoda, bo w tej cenie oczekiwałbym lepszych zdjęć nocnych.
To, że obecnie nie ma trybu nocnego, nie jest powiedziane, że Samsung tego nie może nadrobić przy okazji jakiejś aktualizacji, bo na przykład Galaxy M dwadzieścia jeden, czyli smartfon trochę tańszy od A czterdzieści jeden, takowy tryb posiada.
A czterdzieści jeden nie obsługuje nagrywania filmów cztery K, maksymalna rozdzielczość to Full H D. Szkoda, za to mamy obsługę obrazów A R, czyli możemy rysować na rozszerzonej rzeczywistości. Szczegółowość filmów jest porządna, nagrania na szerokim kącie są znacznie lepiej ustabilizowane. Z selfie wiąże się ciekawa historia. Aparat ma dwadzieścia pięć megapikseli i mamy dwa widoki, przybliżony i szeroki, z czego przybliżenie jest wycięciem zdjęcia szerokiego. Szeroki kadr ma dwanaście megapikseli, ale w ustawieniach możemy wymusić pełną rozdzielczość matrycy, czyli dwadzieścia pięć megapikseli. Osobiście przyłączałbym się na waszym miejscu na dwadzieścia pięć megapikseli i pozostawił to na stałe. Pochwalę wycięcie tła w trybie Live Focus, które działa równie dobrze na głównym obiektywie. Selfie są spoko, o ile, jak zawsze, nie przesadzicie z wygładzaniem twarzy. Bateria nie zaskakuje w tym smartfonie. Pojemność akumulatora trzy i pół tysiąca miliamperogodzin łączy się w tym modelu z piętnastowatowym szybkim ładowaniem. Posiadając ten model musicie być przygotowani na codzienne ładowanie smartfona lub raz na półtora dnia. To maks, jaki uzyskałem.
Przekładając to na liczby, to od czterech do pięciu godzin pracy na ekranie.
Testując Galaxy A czterdzieści jeden zdałem sobie sprawę, jak bardzo tęskno mi do urządzeń małych, które bez problemu obsłużę jedną ręką bez jakichś niepotrzebnych wygibasów i to jest super. Bardzo mocno trzymam kciuki za to urządzenie i przede wszystkim za aktualizację, która może poprawić kilka tych elementów, do których mogłem się przyczepić. Natomiast ogólnie jest to urządzenie godne zainteresowania. Zachęcam Was do zasubskrybowania kanału i pozostawienia łapki w górę, jeżeli uznajecie, że ten materiał Wam pomógł. Tymczasem żegnam się z Wami, cześć i do zobaczenia.